To co państwo na ten temat sądzą? Halo, dobry wieczór.
Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witamy serdecznie, jest pani na antenie, pani Stanisława.
Stanisława jestem z Warszawy.
Bardzo nam miło.
Proszę pana, chcę powiedzieć tylko tyle, że telewizja Ekstra jest prawdopodobnie uruchomiona dla nas w Polsce ludzi. A niestety panowie cały czas prowadzą dyskusję.
Przepraszam, nie, nie zrozumiałem. Dla kogo? Jakby, przepraszam, mieliśmy zakłócenie. Dla kogo?
Cały czas prowadzicie państwo ze sobą dyskusję.
Nie, ale dla kogo jest uruchamiana? Bo nie zrozumiałem pani pierwszego zdania, przepraszam. Że pani powiedziała, że jest uruchamiana dla... I dalej te, tego słowa.
Dla widzów, dla słuchaczy, żeby dzwonili w różnych sprawach. Niestety, ja w tej chwili na antenie się czekam piętnaście minut, aż ktoś ten telefon odbierze.
Nie dodzwoniła się pani.
Tak nie może być, bo my Polacy czekamy na każdy telefon, a do was dodzwonić się nie można, bo wy sobie gadkę cały czas uskuteczniacie.
Rozumiem, ale czy zadzwoniła pani właśnie, czy dzwoniła pani głównie po to, żeby powiedzieć, że nikt nie odbiera tego telefonu? Mi to przypomina taki...
Cały czas rozmawiacie ze sobą. Nie dopuszczacie ludzi do tego, żeby dzwonili.
Niesamowite.
Ale no przepraszam bardzo, właśnie panią dopuściliśmy i pani teraz być może niechcący nie...
piętnaście minut czekam na antenie. piętnaście minut.
No, poza anteną.
No bo wiele osób dzwoni do nas.
I odbieracie jeden, dwa telefony na, na całą godzinę.
No bardzo, bardzo nam jest...
Tą babę z tym psem wyrzucić, która w reklamie jest.
Ale, ale proszę, proszę pani...
No jak można coś takiego pod...
Ja wiem, siarczyście, ogniście, ja też widziałem ten, ten sketch w internecie, to jest bardzo
Ale jak, jak już się pani pos, jak już się pani
Pana
dobre.
poskarżyła...
ochroniarza pod prokuratora.
Aha.
Yy, no, wie pani co, no. A czy pani mogłaby powiedzieć, w jakiej sprawie pani do nas dzwoniła poza tą, poza tą sprawą, przepraszam,
Nie podoba mi się to, że tak prowadzicie program. Nie podoba mi się, dlatego że trzeba odbierać telefony, a nie cały czas ze sobą rozmawiać. Nie po to przyszliście do telewizji, żeby sobie uskuteczniać gadkę.
tylko odbierać telefony. No i właśnie odebraliśmy od pani telefon i widzi pani, jakie to jest niebezpieczne?
No dziękuję, piętnaście minut jestem poszkodowana.
To już pani wie, dlaczego nie odbieramy dzisiaj tak często telefonów, bo jeszcze jeden taki telefon i po prostu pospadamy z krzeseł.
Cały czas mówicie ze sobą, cały czas. A ten program jest dla widzów.
No ale to proszę mówić, jak już pani jest na
No przecież pani mówi bez
Ale nie
antenie.
przerwy.
dodzwoni się u was do, do diabła ciężkiego.
No ale pani się dodzwoniła i...
Nikt się nie może dodzwonić. Ja dopiero pierwszy raz się dodzwoniłam i wkurzona jestem na taką telewizję.
No to, to, to słyszymy.
Wkurzona jestem.
A czy coś...
Dlatego, że cały czas uskuteczniacie morały, gadkę.
A w jakiej sprawie jeszcze pani zadzwoniła poza tym, że ze skargą, że nie mogła się pani dodzwonić?
Nie ze skargą. To, że wy ze sobą cały czas gadacie.
A, aha.
Cały czas.
No ale próbujemy porozmawiać z panią i to jest niemożliwe. Pani mówi więcej w tej chwili niż my przez cały program.
Dlatego, że jestem wnerwiona na ten wasz program, który wy ze sobą
Bardzo,
Okej.
rozmawiacie.
bardzo panią przepraszamy.
I, i pan Stanisław z panem gada cały czas godzinę i drugi przyjdzie to samo.
Naprawdę. Tak.
No tak nie można.
Tak. Kto nie, w ogóle powiem pani, kto nie przyjdzie, to siada i gada.
Ludzie chcą się dodzwonić i wypowiedzieć swoje żale.
Rozumiem.
No tak.
Czy to już jest na razie koniec tych żali, czy ma pani zamiar jeszcze do nas
Dziękuję.
A czy my powinniśmy milczeć, czy jednak coś mówić?
zadzwonić?